Witam wszystkich, z tej strony Krecik, a to jest filmik informacyjny, w którym chcę wam coś powiedzieć. Z racji, iż na tym kanale mamy już dwa ostrzeżenia dotyczące praw autorskich i jak wiecie, za trzecim ostrzeżeniem kanał zostaje usunięty, a tego byśmy nie chcieli, jak i nie chcielibyśmy utracenia wszystkich filmików, które są na tym kanale. Tak więc ja tworzę swój kanał nowy, na którym będzie kontynuacja Call of Duty, Saints Row i tej serii na modach oraz Kwadratowej Przyjaźni. No i tak, osoby zainteresowane filmik, znaczy nie filmik, tylko link do tego kanału będzie w opisie. Kto chce, niech zasubskrybuje. Jeżeli chce oglądać dalej te serie, które przed chwilą wymieniłem. No i tylko to chciałem właśnie wam przekazać. Tak więc to będzie tyle, bo tylko to chciałem przekazać. Tak więc żegnam się z wami i cześć.